Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj poniedziałek, dziewiętnastego maja. Posłuchajcie fragmentu z Dziejów Apostolskich. Gdy Paweł i Barnaba dowiedzieli się w Ikonium, że poganie i Żydzi wraz ze swymi władzami zamierzają ich znieważyć i ukamienować, uciekli do miast Likaonii, do Listry i Derbe oraz w ich okolice i tam głosili Ewangelię. W Listrze mieszkał pewien człowiek o bezwładnych nogach, kaleka od urodzenia, który nigdy nie chodził. Słuchał on przemówienia Pawła. Ten spojrzał na niego uważnie i widząc, że ma wiarę potrzebną do uzdrowienia, zawołał głośno: stań prosto na nogach. On zerwał się i zaczął chodzić. Na widok tego, co uczynił Paweł, tłumy zaczęły wołać po likaońsku: bogowie przybrali postać ludzi i zstąpili na nas. Barnabę nazywali Zeusem, a Pawła Hermesem, gdyż głównie on przemawiał. A kapłan Zeusa, który miał świątynię przed miastem, przywiódł przed bramę woły i przyniósł wieńce i chciał razem z tłumem złożyć ofiarę. Na wieść o tym apostołowie Barnaba i Paweł rozdarli swe szaty i rzucili się w tłum, krzycząc: ludzie, dlaczego to robicie? My także jesteśmy ludźmi, podobnie jak wy, podlegamy cierpieniom. Nauczamy was, abyście odwrócili się od tych marności do Boga żywego, który stworzył niebo i ziemię, i morze, i wszystko, co w nich się znajduje. Pozwolił On w dawnych czasach, że każdy naród chodził własnymi drogami, a nie przestawał dawać o sobie świadectwa, czyniąc dobrze. Zsyłam wam deszcz z nieba i urodzajne lata, karmił was i radością napełniał wasze serca. Tymi słowami ledwie powstrzymywali tłumy od złożenia im ofiary. Dzisiaj w tym fragmencie z Dziejów Apostolskich czytamy, że Barnaba i Paweł, słysząc o tym, że na nich poganie i Żydzi szykują się, żeby ich upokorzyć, to oni uciekli. Nie ma nic wstydliwego w ucieczce. Wcale nie trzeba się pchać tam, gdzie jest jakieś zagrożenie. Ważny jest rozsądek i ważne jest posłuszeństwo Bogu, które mówi: przydasz mi się bardziej w pełni Twoich sił. Nie musisz teraz wchodzić w sytuację niszczącej cię konfrontacji. Ucieczka nie musi być tchórzostwem. Ucieczka może być rozsądnym wyborem. Pamiętajmy o tym. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.